Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będą ulubieńcy. Powiem Wam troszeczkę o kosmetykach, jedzeniu, wydarzeniach i muzyce, także zapraszam. Pierwszy kosmetyk to jest mgiełka do twarzy z Ziai, ale chyba nie tylko do twarzy, bo używałam jej nie tylko do twarzy. Liście zielonej oliwki, oliwkowa woda tonizująca z witaminą C na co dzień w podróży po ćwiczeniach, więc jak widzicie, możliwe, że nie tylko do twarzy ją można używać. Ja ją używam praktycznie codziennie i to parę razy na dzień. Przede wszystkim używam ją po umyciu twarzy, po zmyciu makijażu, czy po prostu dla odświeżenia, tak po prostu, bo mi się zachce. Używałam jej też, jak się opalałam troszeczkę, to też właśnie psikałam sobie nią całe ciało, nie tylko twarz. I słuchajcie, naprawdę ta woda jest genialna. Nie dość, że na przykład po umyciu twarzy czasami mamy takie ściągnięcie, to ta woda tonizująca, ona nam to ściągnięcie usuwa, po prostu tak jakby nawilża, tonizuje nam naszą skórę. Ma witaminę C, więc to jest na pewno duży plus dla tej mgiełki. Jest bardzo, ale to bardzo wydajna. Słuchajcie, ja ją używam odkąd ją w ogóle posiadam. Używam ją codziennie i to nie raz na dzień, tylko parę razy. I tak jak powiedziałam, przy opalaniu używam ją na całe ciało, więc no, użycie jest <laughs> minimalne, praktycznie żadne. Bardzo tania, ja ją kupiłam na promocji za 6 zł, więc myślę, że spokojnie za dychę ją gdzieś znajdziecie. Na lato jest idealna, a tak jak mówiłam w holu, ten tutaj tonizer, ten aplikator tutaj spray jest naprawdę delikatny, te kropelki są tak delikatne, po prostu można nazwać tą mgiełkę mgiełką, bo niektóre mgiełki mają takie krople, że wcale tą mgiełką nazwać bym nie nazwała. Naprawdę Wam polecam tą mgiełkę, używać ją można przez cały dzień w różnych okolicznościach, tak jak tutaj jest napisane, w podróży, po ćwiczeniach, naprawdę super sprawa, a bardzo ładnie też pachnie. Bardzo ładnie tak odświeżająco, tak letnio, super, polecam. Drugi kosmetyk to jest też taki stricte na lato. Dezodorant do stóp z tej firmy Rossmannowskiej, więc na pewno to nie będzie drogie. I chciałam Wam to tutaj pokazać, bo używam go praktycznie codziennie, 2 razy na dzień. Przed wyjściem z domu, zanim ubiorę sobie buty jakiekolwiek, czy to będą jakieś pełne buty, czy sandałki, ale też po przyjściu z domu, po przyjściu do domu, po całym dniu dla odświeżenia moich stóp, kiedy one są już zmęczone, troszeczkę takie opuchnięte, to naprawdę takie coś się sprawdza super w takich dniach, naprawdę. I mam jeszcze taki jeden żel jakby odświeżający, ale akurat ostatnio używam tego sprayu. On jest bardzo wygodny, szybki w użyciu, bo mamy spray, fukamy i mamy odświeżone stopy, które nam się potem regenerują po całym dniu. Naprawdę fajna sprawa. Ja nie mówię, że akurat musicie <laughs> kupować tą firmę, ale ta firma jest naprawdę dosyć tania i ten kosmetyk się sprawdza, więc ogólnie polecam.
Kolejny produkt to jest krem do wszystkiego właściwie. I właśnie dlatego ja go pokazuję w ulubieńcach, bo używałam go do praktycznie całego ciała. Jest dla mnie wielofunkcyjny. To jest krem z Nivea, <laughs> oczywiście ten nowy po innowacji. Ja mam większe opakowanie, 100 ml, które już się praktycznie kończy, ale jeszcze sobie go troszeczkę poużywam. I ja go trzymam przy łóżku i praktycznie, tak jak powiedziałam, używam go do wszystkiego. Począwszy od ust, przez twarz, przez ręce, przez stopy, skończywszy na całym ciele. Naprawdę, jest on wielofunkcyjny, można go używać do wszystkiego i tak jak mówię, on siedzi sobie u mnie przy łóżku, więc jak mam jakieś suche dłonie, biorę go, odkręcam, nakładam, smaruję dłonie. Jak mam suche usta, nie mam nic pod ręką do ust, biorę ten krem, nakładam. I czasami też wieczorem, jak już jestem po kąpieli i mam zmyty makijaż, to na noc nakładam właśnie ten krem na twarz. Też się sprawdza rewelka, ja nie widzę żadnych tam minusów, żeby mi coś źle działał ten krem, także wielofunkcyjny krem, który sprawdzi się do wszystkiego, dla wszystkich. On jest hipoalergiczny, mi się wydaje, więc spokojnie mogą go używać nawet alergicy i ja też jestem troszeczkę taką alergiczką, więc na mnie się sprawdza i też nie jest drogi. I ostatni kosmetyk to są perfumy. Nie wiem, czy to jest kosmetyk, czy po prostu taka część garderoby, niektórzy tak to nazywają. To są perfumy z Oriflame Tenderly Promise. Ja je już jakiś czas temu dostałam, ale to są jedyne perfumy z mojej kolekcji perfum, które są bardziej lekkie niż inne perfumy. Jak wiecie, ja perfum lekkich, takich owocowych, cytrusowych, świeżych, no raczej nie lubię. I powiem Wam, że to są jedyne perfumy, które nadają się na lato, ale pomimo tego, że one są takie lekkie, to nadal są takie mocne, ciężkie trochę. Codziennie ich używam, więc pokazuję ich tutaj w ulubieńcach. Są bardzo fajnym zapachem na lato. Jeżeli lubicie ciężkie, ogólnie ciężkie, mocne zapachy, to to jest ciężki, mocny zapach, ale na lato, w wersji takiej letniej, bardziej świeżej. No, mam nadzieję, że to jakoś opisałam i wiecie, o co chodzi. Przechodzimy do jedzenia i słuchajcie, z jedzeń znowu mam słodycze z Lidla, ale nie mam ich tutaj, bo no zjadłam. Pokażę Wam zaraz tutaj gdzieś jakiś obrazek. Są to chipsy, Choco Chips i akurat ja preferuję bardziej tą niebieską wersję, bo ona jest taka czekoladowa, mleczna bardziej, bo jest jeszcze orzechowa, jest jeszcze taka ciemna czekolada, gorzka i jest jeszcze chyba wersja pomarańczowa. Ja jednak chyba najbardziej lubię tą niebieską. To są chipsy z czekolady, takie mega chrupiące chipsy z czekolady. To nie są chipsy oblane czekoladą, po prostu To jest sama czekolada, która w środku ma takie malutkie chrupeczki, przez co te chipsy chrupią po prostu. No pycha, uwielbiam, polecam Wam to w ogóle. Polecam Wam wszystkie słodycze z Lidla. Jeżeli będziecie w Lidlu, to polecam sobie tak stanąć przed tą półką z tymi słodyczami i coś wybrać, bo naprawdę te słodycze są godne polecenia. Kolejna sprawa to jest wydarzenie. To był wypad w góry na przełomie kwietnia, maja, bodajże to był chyba 30 kwietnia dokładnie. To był ten długi majowy weekend, tylko nie pamiętam, co to był za dzień. To była sobota, po prostu, nieważne. Najważniejsze jest to, że ten wypad w góry był najlepszym wypadem w góry, jaki kiedykolwiek miałam. Pomijając fakt, że ja tych wypadów w góry dużo nie miałam, mimo tego, że mieszkam w górach. Dobra, nagrałam vlog z tego wypadu, więc jeżeli ktoś jeszcze go nie oglądał, to gdzieś go tutaj podlinkuję, wysunie Wam się taki biały pasek zapewne albo z tej strony, albo z tej strony, nie wiem. I możecie sobie oglądać. Ja sama wracam do tego vlogu bardzo często, bo oglądając ten vlog wracam wspomnieniami do tych czasów, kiedy tam byłam. Naprawdę uwielbiam tworzyć takie vlogi z takich wycieczek, wypadów jakichś, bo później nie dość, że Wy możecie to zobaczyć, to też ja mogę do tego wrócić. I to jest na pewno lepsza pamiątka niż jakieś takie pojedyncze zdjęcia czy pojedyncze filmiki. Na pewno lepiej się to ogląda, jak to jest jakoś tak zmontowane fajnie z muzyczką. Bardzo fajna sprawa. Ogólnie wtedy byłyśmy z moją przyjaciółką na hali kongretowej i przechodziłyśmy przez Kalatówki. No i byłyśmy potem w Zakopanem. Słuchajcie, to jest super sprawa, tak się w ogóle odciąć od świata. I jak byłyśmy tam w górach, to nie dość, że człowiek się czuje tak lekko, głowa to po prostu jest taka leciutka, wiecie, na przykład jak kogoś boli głowa, mnie na przykład na samym dole bolała głowa, a później jak wyszłyśmy w góry, to nic, zdrowa po prostu Natalia w 100%. Tak samo nam się bardzo chciało spać, bo wstałyśmy bardzo wcześnie, a wyszłyśmy w góry i po prostu nie potrzebujemy żadnej kawy, żadnego energetyka. No super sprawa w ogóle, wypad w góry, widoki przepiękne. Było bardzo dużo śniegu, mimo tego, że chyba teraz było jeszcze więcej, ale wtedy naprawdę było dużo śniegu. <clears throat> Ale mimo tego było bardzo cieplutko i miałam podkoszulek i na to tylko kurtkę tak zarzuconą. No super sprawa, po prostu super spędzenie czasu, w ogóle według mnie bardziej się wtedy odpoczywa niż jakbyśmy mieli leżeć przez cały dzień przed telewizorem, to na pewno. Więc jeżeli ktoś się wybiera w góry, to nieważne gdzie, ważne, że w góry. Mam nadzieję, że niedługo znowu gdzieś się wybiorę, ale już pewnie po sesji, więc znowu pojawi się pewnie jakiś vlog. I na końcu muzyczka i w tym miesiącu na bogato, bo mam aż 3 piosenki. I pierwsza piosenka to jest Czysty jak łza Happysad. Słuchajcie, odkąd byłam na koncercie Happysad, tutaj na juwenaliowym takim koncercie plenerowym w Krakowie, to od tamtej pory cały czas już tak słucham codziennie praktycznie Happysad i piosenka Czysty jak łza utkwiła mi tak w pamięci, ona jest tak rytmicznie dobra i tak mi się spodobała, że no muszę Wam ją pokazać, więc posłuchajcie.
Pojutrze czy dziś, nieważne, niech rozpadnie się na pół, albo niech coś zgniecie go na miazgę. Obojętne tak czy siak, nieważne i tak ja jestem czysty jak łza.
Druga piosenka to jest Raging, Kygo i Kodaline. To jest taka troszeczkę nastrojowa, taka ballada, coś takiego. Na pewno ją słyszeliście, na pewno ją znacie, bo ona też leci w radio.
Brave it all for you. Call me anytime you can see the lightning. Don't you feel alone? You can always find me. We got a wild love raging, raging. Lost among a million changing faces. Every day our hearts keep trading places. We got a wild love raging, raging.
I ostatnia piosenka to jest nowa piosenka Ani Dąbrowskiej. Ogólnie piosenki Ani Dąbrowskiej ja bardzo lubię i w tamtym roku chciałam się wybrać na jej koncert właśnie juwenaliowy, ale jakoś coś mi wypadło i nie poszłam i bardzo tego żałuję. Ale no tak jak mówię, ja piosenki Ani Dąbrowskiej bardzo lubię i teraz nowa W głowie też mi się bardzo spodobała. Ta poprzednia Charlie Charlie też mi się podobała, miałam ją umieścić w ulubieńcach kwietnia, ale jakoś tak wyszło, że nie umieściłam, także tutaj Wam wspominam, ale w tym miesiącu to jest W głowie Ania Dąbrowska.
Mam ciebie tylko w głowie i to wystarczy mi. Na prawdziwą wojnę nie zamierzam iść. Ciebie mam tylko w głowie, mam zmyślony świat i chcę iść na tą wojnę jeszcze raz.
I to tyle, jeżeli chodzi o ulubieńców. Napiszcie mi na dole, jaka Wasza była ulubiona piosenka. Może mi też się spodoba. Piosenka. W tym miesiącu chcę od Was jakąś piosenkę. Ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Zapraszam Was wszędzie, gdzie można. Wszystko jest w opisie. Macie wszystkie linki. Trzymajcie się, buziaki. Pa, pa!